Baśń z Etiopii, An Ethiopian Folktale, Tarcza dobroci, The Shield of Kindness, opowiedział Abebe Kebede, narrated by Abebe Kebede. Był raz człowiek, który miał trzech synów. Once there was a man with three sons. Dbał o nich, he looked after them, bardzo dobrze, well. I wychował ich na wspaniałych młodych mężczyzn. And brought them up to being fine young men. A dobrzy starzy mężczyźni w tamtych czasach, and the good old men in those days, potrafili przewidzieć, kiedy umrą. Were able to foresee their death. Dlatego też, therefore, kiedy on zdał sobie sprawę, że jego dni były policzone, when he realized that his days were numbered i że on niebawem umrze, and he was going to die, zawołał do siebie swoich trzech synów, he called his three sons i podzielił całe swoje bogactwo między ich troje. And he split up all his wealth between them. Bydło, the cattle, ziemię, the land, uprawę enset, czyli oszukanego banana, the enset, false banana crop, oraz dał im swoje błogosławieństwo. And gave them his blessing.
Jedyną rzeczą, którą zachował dla siebie, była jego tarcza. The only thing he kept for himself was his shield. A trzeba wam wiedzieć, że tarcza w kulturze Sidama jest czymś bardzo szczególnym. Now the shield in Sidama culture is very special. To jest rodzinne dziedzictwo. It's the family heirloom. Przekazywane z pokolenia na pokolenie. Handed down from generation to generation. Ale ta tarcza nie jest przekazywana najstarszemu synowi. But it doesn't go to the eldest son, ale synowi, który jest uważany przez ojca za największego spośród jego synów. But to the son which the father thinks will be the greatest man among his sons. Więc ten mężczyzna nie dał tej tarczy żadnemu ze swoich synów. So this man didn't give his shield to any of his sons.
Ani annikkiwa ikkiraari yiinoehu ledo'yano soorramakki qaali diru daaro daga baala beeshshe cufe bilaalisaasi mootichi'ya qaali ufe qarru barra raare'ya macciishshihu qaalisinni tunsicho'ya xawisahu anna yaati Magani'ya egerehu diinaw sayise diyaanno eexxeemmosihu.
Powiedział, he said, patrzcie, moi synowie, look, my sons. Dam wam trochę czasu. I am going to give you some time. I chcę, żebyście poszli i zrobili jakiś dobry uczynek. Ponieważ dobroć w naszej kulturze to cenny skarb, to wielka wartość.
I am going to give you some time and I want you to go away and do a good, kind deed. Because kindness in our culture has great value. A potem wróćcie do mnie i opowiedzcie mi, jaki dobry uczynek zrobiliście. Then come and tell me what kind deed you did. A kto z was zrobił najlepszy uczynek, otrzyma w spadku tarczę. And whoever has done the kindest deed will get the heirloom shield.
Lubbo'yara lolaansote goofannokki keere qarru barra raare'ya macciishshehu qaalisinni tunsicho'ya xawinsohu anna yaati Magani'ya egerehu diinasase diyaanno exxeemmosihu.
Więc oni wszyscy chcieli tę tarczę i wyruszyli, żeby zrobić swoje dobre uczynki. So they all wanted the shield and went off to do their good deeds. Powrócili. They came back. Pierwszy syn powiedział. The first said. Tato, zrobiłem coś bardzo dobrego. Dad, I did something very kind. Ty bądź sędzią. Be the judge. Znalazłem małe, czołgające się nowonarodzone dziecko i to dziecko wpadło do strumyka. There was a small crawling infant and he fell into a creek. Jego mama była obok sama jedna, przerażona i zrozpaczona. His mother was beside herself with terror and sorrow. Zaryzykowałem moim własnym życiem. I risked my own life. Wskoczyłem do strumienia i uratowałem dziecko. I jumped into the creek and saved the child. Tata powiedział. His father said.
No wiesz, to nie jest tak naprawdę dobroć. That's not really kindness. To jest po prostu bycie człowiekiem. That's just being humane. Uratowanie małego dziecka to po prostu bycie kimś humanitarnym. Saving a small child is humanity. To człowieczeństwo. Ja bym oczekiwał tego od każdego. I would expect it of anybody.
Mootichi'ya qaali ufe qarru barra raare'ya macciishshihu qaalisinni tunsicho'ya xawisohu anna'yaati Magani'ya egerehu diinasase diyaanno eexxeemmosihu.
Drugi syn powiedział tak. The second son said, Tato, nadszedł samotny wędrowiec. A lonely traveler came. Miał zamiar odbyć podróż wzdłuż drogi i powiedział do mnie, he was going to go along the road and he said, proszę, zaopiekuj się moimi pieniędzmi. Please take care of my money. Dał mi 100 srebrnych dolarów. He gave me 100 silver dollars. I odszedł. And went away. Mogłem ukraść te całe pieniądze. I could have stolen all that money. Ale przechowałem je bezpiecznie dla niego. But I kept it safe for him. I kiedy tamten wrócił, oddałem mu jego 100 dolarów. And when he came back, I gave him his $100. Chciał mi dać 10 dolarów. He wanted to give me 10 silver dollars, ale powiedziałem, nie, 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 te pieniądze są twoje, ja tylko je dla ciebie przechowałem. But I said, no, this money is yours. I only kept it for you. Nie przyjmę żadnej nagrody. So I won't accept a reward. Czyż to nie dobroć? Isn't that kindness? Starzec powiedział. The old man said. No nie, no obawiam się, że nie. No, I am afraid not. To po prostu pokazuje, że nie masz miłości do pieniędzy. It simply shows that you don't have a love for money. To dobra cecha, ale to nie dobroć. It's a good quality, but it's not kindness.
Qarru barra raare'ya macciishshehu qaalisinni tunsicho'ya xawisahu anna'yaati Magani'ya hegerehu diinasese diyaannoe xeemmosihu. Qarru barra raare'ya macciishshehu qaalisinni tunsicho'ya xawisahu anna'yaati Magani'ya hegerehu diinasese diyaannoe xeemmosihu.
Trzeci syn o imieniu Kajam, the third son called Kajam, powiedział: w porządku, no to teraz ja powiem, co ja zrobiłem. Okay, let me tell you what I did. Szedłem wzdłuż drogi. I was walking along the road. I nagle, and all of a sudden, zobaczyłem naszego wielkiego wroga. I saw our great enemy. Tego, z którym jesteśmy w konflikcie od tak długiego czasu, that we have had a feud with for such a long time. On spał przy samej krawędzi przepaści. He was sleeping at the edge of a cliff. Mógłbym podejść i zepchnąć go. I could have gone and pushed him over. Albo wszystko, co ja mogłem zrobić, to po prostu go przebudzić. Or all I had to do was wake him up. A kiedy on by mnie zobaczył, and when he saw me, ponieważ nasze rodziny walczą ze sobą od tak dawna, because our two families have been feuding for so long, on pewnie by się odwrócił i sam by spadł z tego klifu. He would have turned over and fallen off the cliff. Ale ja obudziłem go bardzo delikatnie, but I woke him very gently. Przełożyłem go na płaskie pole and took him to a flat field, gdzie on mógł spać bez żadnego niebezpieczeństwa, where he could sleep without danger. I tam pozwoliłem mu spać. I odszedłem. I let him sleep there and went away. Tata powiedział. His father said.
Tak, mój synu, yes, my son. To jest prawdziwa dobroć. That's real kindness. Ponieważ on nie tylko jest twoim wrogiem, because he is not only your enemy. On jest wrogiem całej rodziny. He is the enemy of the whole family. A ty uratowałeś jego życie. But you saved his life. A więc to właśnie tobie dam tarczę. So I will give you the shield. Morał? Nie mścij się na swoich wrogach. The moral is, don't seek revenge on your enemies.
Anna'yaati Magani'ya hegerehu. Diino sayise diyaannoe xeemmosihu. Qarru barra raare'ya macciishshihu. Qaalisinni tunsicho'ya xawinsahu. Anna'yaati Magani'ya hegerehu. Diino sayise diyaannoe xeemmosihu. Qarru barra ane annikkiwa ikkiraari yiinoehu ledo'yano soorramakki qaali diinu daaro daga baala beeshshe cufe bilaalisaasi mootichi'ya qaali ufe. Qarru barra raare'ya macciishshe Anna'yaati Magani'ya hegerehu. Diino sayise diyaannoe xeemmosihu. Qarru barra raare'ya macciishshihu. Qaalisinni tunsicho'ya xawinsahu. Anna'yaati Magani'ya hegerehu. Diino sayise diyaannoe xeemmosihu.
Qarru barra ani annikkiwa ikkiraari yiinoehu ledo'yano soorramakki qaali diru daaro daga baala beeshshe cufe bilaalisaasi mootichi'ya qaali ufe qarru barra raare'ya macciishshi.
Bye.